Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak edytować ikonę naładowania baterii w telefonie OnePlus Nord pięć. Na początku przechodzimy do ustawień i zjeżdżamy sobie w dół do zakładki powiadomienia i szybkie ustawienia. Tutaj wybieramy opcję pasek stanu, a następnie tutaj mamy opcję styl baterii. Możemy sobie ustawić baterię pionową, poziomą, kółko lub całkowicie wyłączyć ikonę baterii. Przy wybraniu jakiejkolwiek opcji oprócz poziomej będziemy mogli tylko wyłączyć lub włączyć procent naładowania baterii. Natomiast jeżeli ustawimy sobie opcję poziomą, będziemy mogli dodatkowo wstawić procent baterii do naszej ikony. Będziemy mogli tak samo ustawić obok lub całkowicie wyłączyć procent naładowania baterii. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!